Cześć kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, jest jedna zdrapeczka tylko przed nami, ale za to wielka krzyżówka za trzydzieści złotych. Pobawimy się wspólnie, tą jedną zdrapeczkę w całości zdrapiemy razem, bez przyspieszania. Zapraszam serdecznie do oglądania. Kochani, zdrapiemy sobie od samego począteczku razem i zaczynamy, kochani. Pierwsza literka, żeby tu kontrolnych nie zmazać. O, literka R. Jest to pierwsza. Przejrzyjmy sobie bonusy, kochani. U do Idea, Ujazd, Puck, Osa. Nie ma tu literki R. Lecimy z lewej strony. I mamy tak, Rynnę, Toronto, recenzję, spacer, krab, obrady, mrok, grasica, horoskop, orogeneza, harfa, kondor, dolar i myślę, że to tyle. Kochani, jeśli chodzi o zdrapki za trzydzieści złotych, w dalszym ciągu mój rekord to sześćdziesiąt złotych i to właśnie w Wielkiej Krzyżówce, czterokrotnie bodajże. E, niestety w innych zdrapkach za trzy dyszki maksymalnie udawało mi się zwrot trafić, także niestety szału nie ma, jeśli chodzi o te najdroższe, najdroższe zdrapki na moim kanale. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie coś ciekawego. Literka R już się skończyła. Lecimy do kolejnej. Literka W. W bonusie jej nie mamy. E, sprawdzamy lewą stronę. Mamy wizerunek. Fajnie by było, żeby coś tutaj wpadło, kochani, w tej e, wielkiej krzyżóweczce. Jako że to jest jedyna zdrapka w dzisiejszym odcinku, to zwrot spowoduje, e, że nie będziemy na minusie, a wszystko powyżej zwrotu to nasz plus. E, literka W, no widzicie tylko w wizerunku. E, ja nie widzę w innych słowach, dlatego jedziemy z prawej strony. E, I co my tu mamy? Nic my tu nie mamy. Tutaj też nie widzę W. Tu mamy kwidzyn. Kwidzyn, ale to też chyba będzie na tyle. Dobra, lecimy dalej. Kolejna literka to Z, a i jeszcze jedną sobie weźmy M. Z M. E, I co? Tu mamy w słowie ujazd w bonusie. I tylko tu. Dobra, lewa strona, kochani. Z M. Z M. Mamy zupę. Mamy zupę. Herezję. Recenzję.
Mhm. Oszust. Mrok. I co dalej? Słabo na razie, słabo. M Z, M Z, M Z. Kochani, pomocy, bo nie widzę. Może nie ma za dużo. Klosz jeszcze jest. Literka M tylko w mroku. No dobra. Zobaczmy z prawej strony. Mamy tak, reumatyzm. Tu aż trzy literki zmazujemy. Kwidzyn. Isztar. I co? M też tylko raz? Chyba na to wychodzi, że M nam tutaj za dużo nie dało. Z już więcej też nie widzę, dlatego lecimy, kochani, do piątej literki. A piąta literka to F. A to też taka mało spotykana, więc kolejną C. Zobaczmy, w bonusie mamy w słowie Puck i tyle. Z prawej strony C F szukamy. Mamy w słowie akcent, akcent i tyle. A z lewej może będzie coś ciekawszego. No zobaczmy. C F, C F. Tu mamy sobie cis. Recenzja. C M. Hmm. C. Tu mamy grasica. Tu. Tu mamy scheda. A M nie widzę. E, F. <laughs> C F, a nie C M. A, jest elf. Jest elf. E, jest foka. F, C, F, C, F, C, F, C. O. Nie ma chyba więcej. Wydaje mi się, że to by było na tyle. Dobra, najwyżej będziemy nadrabiać. Literka U. W bonusie mamy udo, ujazd oraz Puck, czyli aż trzy razy. Z prawej strony mamy puls, ukos, buk, alumn, tytus.
Yy, I co? I nic. Nie widzę więcej. Z lewej strony tu mamy raz. Tu mamy zupkę. Wizerunek. Oszust. I to tyle chyba. Dobrze, kolejna literka. Literka H oraz literka J. No słabe te literki na razie. H oraz J. Tu mamy ujazd. A w górnej części co my tu mamy? Co my tu mamy w górnej części? H oraz J szukamy. Będzie ciężko. <laughs> Będzie ciężko, bo to są takie literki, które rzadko się w krzyżóweczkach trafiają. No z prawej chyba w ogóle nawet ich nie ma. Dobrze, z lewej zobaczmy. Tu mamy na pewno herezję. H i J. Tu mamy właśnie herezję jeszcze też z literką J. Tu nie ma. Tu mamy horoskop, harfa, eskalacja, scheda. I wydaje mi się, że to by było na tyle. A jeszcze jest tu. Ale więcej nie będzie. Lecimy dalej, kochani. Połowa za nami. Na razie jest średnio bardzo, bym powiedział. Literka B, w bonusie brak. Z prawej strony mamy w słowie Bóg. No i co? I tyle. A z lewej strony? Na razie bardzo takie rzadkie te literki. Nie wiem, czy to nam coś da dobrego. Może się jeszcze rozpędzimy, może nie. E, nie widzę B. Tu są obrady. Obrady. I tyle. Dobrze, kochani, dalej lećmy. I, no w końcu jakaś samogłoska. Tu mamy idea. Tutaj mamy tak, gips, Nina, Isztar, Pekin, Kwidzyn i tyle. A z lewej strony mamy wizerunek, mamy cis. No a z lewej strony, <laughs> co ciekawe, mniej razy się i trafiło niż z prawej. Kochani, kolejna literka to L. W bonusie mamy, czy nie? Nie mamy w bonusie. Z prawej strony mamy puls, alumn yy, i nic więcej chyba. Z lewej strony mamy raz, mamy dolar, mamy elf, klosz, eskalacja I wydaje mi się, że to tyle. Kolejna literka, literka E. No, w końcu może coś się ruszy. Idea. No i tyle. I zobaczmy z prawej strony Oregon, Penelopa, akcent, reumatyzm, Pekin i tyle. A z lewej? Z lewej na pewno będzie więcej. Tu mamy dwa razy herezja. Mamy wizerunek też dwa razy. Recenzja dwa razy. Spacer. Mamy eskalacja. Tu mamy orogeneza. Scheda. I kochani, tyle. Literka K. Kochani, nie mamy żadnego słowa. A już jesteśmy blisko końca. O, tutaj mamy blisko w bonusie. Brakuje nam tylko P. Oby, oby się trafiło. Z prawej strony mamy w słowie ukos. Kra. O, mamy pierwsze słowo nareszcie, Bóg. B, słowo Bóg. E, przez U otwarte oraz K, czyli drzewko. Tu mamy oka, kwidzyn. I tyle. A z lewej strony, kochani, mamy, czy nie mamy? Mamy kraba, wizerunek, oko, foka, mrok, tynk, eskalacja, horoskop. I to by było na tyle. Jedziemy dalej. Cztery literki do końca, kochani. Litera T. Z prawej mamy post, aspirant, Tytus, akcent, Isztar, reumatyzm. A z lewej strony, kochani, mamy w słowie Toronto dwa razy. Mamy w słowie oszust, tynk. E, no i na razie dalej lipa. Kolejna literka Y. Mamy rynnę. Mamy pierwsze słowo z lewej strony, tym. Tu mamy w słowie tynk, w słowie syn. A z prawej strony mamy sobie reumatyzm, Tytus. W bonusie nie mamy Y. Kochani, dwie litery do końca. Literka S. Mamy sobie post, puls, Ukos. Isztar. Mamy słowo Tytus. Jest to drugie słowo z prawej strony. Jest blisko, ale czy wystarczająco, kochani? Czy wystarczająco? W bonusie nie ma literki. A nie, jest literka S tu w słowie osa. Eee, no mizernie, mizernie. A z lewej strony literka S jest w słowie spacer, syn, oszust, eskalacja, grasica, scheda. Mamy drugie słowo z lewej strony cis. I to by było tyle. No i ostatnia literka, kochani, litera D. W bonusie mamy udo, idea, ujazd, no i lipa totalna w bonusie. Z prawej strony Kwidzyn i tyle. Z lewej strony dolar, obrady, kondor, scheda, Ada. Kochani, no no nie ma co, nie ma co. Już jestem załamany. Kochani, zobaczcie, C, C B A wkroczyło do akcji i zabrało nam cały majątek, trzydzieści złotych, kochani. Przegraliśmy w dzisiejszym odcinku. Niestety nawet zwrotu nie ma. Mamy po dwa słowa z lewej i z prawej strony. Ci z tym, a z prawej Bóg i Tytus, co nam kompletnie nic nie daje. Niestety, no może coś tam przegapiłem, może by się gdzieś trzecie znalazło. Chociaż wydaje mi się, że wszystko zmazałem, zdrapałem poprawnie. Eee, jeśli chodzi o lewą stronę, z prawej e, na pewno nie ma trzech słów, kochani. Niestety ta zdrapka przegrana. Może zobaczymy sobie, co w bonusie byśmy mieli. Abyśmy mieli co? Nic. <laughs> Kochani, nie ma nic. O, tu jest. Stówka. Stówkę byśmy mieli, fajnie by było P trafić na przykład, no ale niestety nie podzielili się z nami. Kochani, jeden zero dla Lotto. No, biorąc pod uwagę wszystkie moje odcinki, to na pewno nie jeden zero, a bardzo dużo do <laughs> bardzo małej ilości. Kochani, mam nadzieję, że taki odcineczek z jedną dużą krzyżóweczką Wam się spodobał. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu, czy takie odcinki Wam się podobają. Jakieś pomysły bym prosił e, na odcinki, czy to zdrapkowe, czy jakieś inne. Jakieś pomysły, e, jeśli macie, to też zachęcam. Ja już się z Wami żegnam, kochani. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!